Przez bezpieczny seks rozumiemy to, żeby uprawiać seks z jednym partnerem, używać prezerwatyw i badać się dosyć systematycznie.
Na pewno pamiętać o prezerwatywach i nie zmieniać często partnerów seksualnych.
Chodzi o ludzi młodych, żeby właśnie stosowali wszelkie środki zapobiegawcze, żeby nie doszło do zakażenia niewyleczalnym, jakby nieuleczalnym wirusem H I V.
Jak uprawiać bezpieczny seks? Być może zacząć trzeba od tego, aby uświadamiać młode pokolenie. Ludzie powinni wiedzieć, jak, jak to robić, w jaki sposób się zabezpieczać, powinni zostać uświadamiani. Być może zacząć od wizyty u seksuologa.
Znajdujemy się w Powiślańskiej Szkole Wyższej w Kwidzynie. Jesteśmy tu, ponieważ propagujemy bezpieczny seks w oparciu o H I V i AIDS.
Bezpieczne Gruchanie jest akcją skierowaną specjalnie do młodzieży akademickiej. Polega na tym, że oprócz edukacji studentów w zakresie H I V AIDS namawiamy ich do tego, żeby badali się w kierunku H I V, a także żeby zachowywali się bezpiecznie podczas swoich kontaktów seksualnych. Na terenach uczelni na Pomorzu mamy takie ekspozycje stoiskowe, gdzie można zaopatrzyć się w ciekawe ulotki, w fajne gadżety z adresem miejsca, gdzie można anonimowo i bezpłatnie zbadać się w kierunku H I V. Najfajniejszą częścią akcji jest to, że można wraz z edukatorką rozwiązać quiz wiedzy o H I V AIDS i w nagrodę dostać fajną koszulkę z logo naszej akcji Bezpieczne Gruchanie. Tutaj przykład takowej koszulki.
W czasach dzisiejszych ludzie bardzo często y, uprawiają seks bez zabezpieczeń i bardzo pozytywnym jest pokazanie, w jaki sposób można się zabezpieczyć, unikać chorób, AIDSa, nie wiem, wirusów.
Uważam, że akcja przeprowadzona w naszej szkole jest bardzo edukacyjna. Wynieśliśmy z niej wiele istotnych informacji. Dostaliśmy gadżety, braliśmy udział w quizie. Uważam, że powinna być ona przeprowadzana często, nie tylko w tej szkole, jak i również w innych.
Jest to nasza trzecia edycja, poprzednie były na całym Trójmieście. Planujemy naszą działalność rozszerzyć dalej.